Jest z nami Sebastian Milewski, witam serdecznie.
Witam.
Sebastian, gratulacje, zwycięstwo. No, zawsze można powiedzieć, że dla zespołu taka zmiana trenera to jest zawsze impuls. No, wykorzystaliście, można powiedzieć, w 100% ten impuls, 3 punkty. Powiedz najpierw właśnie o tych wrażeniach z samego spotkania, podsumuj dzisiejsze zwycięstwo.
No na pewno cieszymy się, że właśnie pod wodzą nowego trenera udało nam się wygrać u siebie ten pierwszy mecz, w sensie z nowym trenerem u siebie ten ważny dla nas mecz. I co do samego meczu, no to wydaje mi się, że poza pierwszymi minutami meczu tak pozostała część była pod naszą kontrolą i to my prowadziliśmy grę, dochodziliśmy do tych sytuacji. Także wydaje mi się, że dosyć dobrze to wyglądało, ale na pewno musimy jeszcze popracować trochę nad naszą skutecznością, bo to już nie pierwszy mecz, w którym tworzymy sobie sporo sytuacji, a po prostu nie możemy ich wykorzystać, także myślę, że nad tym musimy jeszcze trochę popracować, żeby po prostu strzelić jeszcze jedną, dwie bramki, żeby przez dalszą część spotkania grało nam się spokojniej.
No właśnie, bo ten zapas, można powiedzieć, bardzo sobie wypracowaliście dobry do przerwy 2-0, prawda, więc wtedy drugie 45 minut no, jawi się jako takie tak zwane podwyższanie wyniku dla kibiców, tych okazji nie brakowało, no ale troszeczkę, można powiedzieć, zabrakło szczęścia, wykończenia, ale najważniejsze są 3 punkty.
No tak, najważniejsze są, ale tak jak mówię, że no, jeśli mamy tę sytuację, to musimy je wykorzystywać, bo nie daj Boże przeciwnik strzeliłby jedną bramkę w tej drugiej połowie na 2-1 i wtedy już pojawiła się jakaś nerwówka u nas, także to jest niepotrzebne. Myślę, że jak mamy te swoje sytuacje, to musimy je kończyć i szybko zamykać te spotkania.
A jeszcze no, wracając do tego wątku o tym impulsie, bo na pewno dla kibiców będzie też taki ważny głos drużyny. Z trenerem mieliśmy okazję rozmawiać na konferencji przedmeczowej, natomiast ty jesteś, można powiedzieć, pierwszym zawodnikiem, który może się wypowiedzieć no, na temat tych już kilku dni współpracy z trenerem. Wcześniej byłem dobrym, znakomitym zawodnikiem naszej reprezentacji.
No tak, na pewno trener ma cenne doświadczenie i przez te kilka dni stara się nam jak najwięcej informacji przekazać. Nie było tego czasu zbyt dużo, ale wydaje mi się, że wykorzystaliśmy go maksymalnie. Trener podszedł do tego też naprawdę taki zaangażowany, żebyśmy my na tym meczu wyglądali tak jak on chce, żebyśmy grali tak, jak on właśnie tego wymaga. Także wydaje mi się, że po tych kilku dniach te założenia meczowe zostały spełnione w większości. Jeszcze na pewno jest nad czym pracować, ale na pewno te wskazówki trenera są cenne i będziemy w tych następnych dniach, tygodniach starali się poprawiać jeszcze tę naszą grę.
Jest z nami zawodnik Resovii, Dawid Kubowicz. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Dawid, no jesteś w Gdyni, ale tym razem no, wyjazd, można powiedzieć, też gorzki, bo bez punktów wracacie. Proszę podsumuj dzisiejsze spotkanie z swojej perspektywy drużyny.
No tak, ta porażka na pewno boli. Nie tak sobie to wyobrażaliśmy, jadąc kawał drogi przez całą Polskę. Początek uważam był niezły dla naszego zespołu. Do momentu straty bramki funkcjonowaliśmy dość nieźle. Mieliśmy trochę zmienione ustawienie. Nie ukrywam, że mamy też swoje problemy w drużynie zdrowotne, na które oczywiście nie będziemy zwalać. Mecz walki na początku, myślę, że w tej stronie przeważaliśmy, ale strzelona bramka przez Arkę totalnie nas rozbiła, co później było widać. Mecz w pierwszej połowie się zmienił, dostaliśmy drugą bramkę, zresztą bardzo ładną, z prawej strony zawodnik zszedł do środka i tak jakby ciężko nam było wrócić już w tej pierwszej połowie do meczu. W drugiej Arka się umiejętnie broniła i choć jakieś tam zalążki sytuacji były, nie udało strzelić się nam bramki. W zasadzie jedynym pozytywem jest to, że weszło dwóch młodzieżowców, wychowanków Resovii, którzy mogli się sprawdzić na pierwszoligowym poziomie.